Szanowni Państwo, nastrój na światowym rynku finansowym sprawił, że wiele osób odwróciło się od inwestycji w akcje. Po blisko dwóch latach spadków giełda rzeczywiście mogła przestać kojarzyć się z miejscem do skutecznego pomnażania oszczędności. Ale czy słusznie? Zdecydowanie nie. Nie można zapominać, że inwestowanie na giełdzie nie powinno ograniczać się do prób kupowania akcji na dołkach i sprzedawania na górkach. Teoretycznie jest to słuszna strategia, ale doświadczenia drobnych inwestorów pokazują, że może być mało skuteczna i przynosić odwrotne skutki. Są natomiast narzędzia finansowe umożliwiające zdecydowanie bardziej efektywne i bezpieczniejsze zarabianie na giełdzie. Przykładem jest nasza najnowsza propozycja przygotowana we współpracy z Towarzystwem Ubezpieczeń na Życie Europa S A, produkt strukturyzowany Speedway, oferowany w formie prawnej grupowego ubezpieczenia na życie i dożycie. Jego celem jest wykorzystanie obecnych bardzo niskich kursów akcji pięciu wielkich koncernów, których akcje zostały przecenione na skutek kryzysu finansowego i odwrotu inwestorów od giełd. Skali tych spadków w żaden sposób nie da się uzasadnić fundamentalną analizą działalności tych spółek, ani tym bardziej perspektywami ich rozwoju. Spółki, o których mowa, to Coca-Cola, właściciel czterech z pięciu najbardziej znanych marek napojów bezalkoholowych, Coca-Coli, Diet Coke, Sprite'a i Fanty. Działa w ponad dwustu krajach, codziennie dostarczając napoje do ponad półtora miliarda ludzi. Merck, światowa korporacja farmaceutyczna, której głównym celem jest opracowywanie i wdrażanie nowych leków i szczepionek. W dwa tysiące siódmym roku spółka zainwestowała prawie pięć miliardów dolarów w badania nad nowymi lekami. R W E, jedna z pięciu największych firm energetycznych w Europie. Specjalizuje się w wytwarzaniu, przesyle i dystrybucji oraz sprzedaży energii elektrycznej i gazu. Ciągle dąży do ugruntowania swojej pozycji w Europie Środkowo-Wschodniej i dzięki już zrealizowanym i zapowiadanym inwestycjom, między innymi w dawny Stoen, R W E staje się jednym z największych inwestorów zagranicznych w Polsce. Sanofi Aventis to obecnie największy koncern farmaceutyczny w Europie i jeden z wiodących na świecie. Szeroka gama produktów znajdujących się w ofercie grupy Sanofi Aventis obejmuje wiele leków zajmujących czołowe miejsca w skali światowej w dziedzinie leczenia specjalistycznego. Piątą spółką jest holenderski oddział firmy Unilever. Koncern produkuje głównie artykuły żywnościowe, środki czystości i higieny osobistej. Najbardziej znane marki należące do spółki Unilever, które zapewne Państwo dobrze kojarzycie, to Saga, Delma, Knorr, Rama, Lipton, Rexona, Dove, Axe czy Signal.
Jak Państwo zauważyli, są to firmy o wielkim potencjale, co w kilkuletniej perspektywie powinno przynieść wzrost kursów ich akcji. Działają w branżach w dużym stopniu odpornych na gospodarczą dekoniunkturę, takich jak branża spożywcza czy farmaceutyczna, i dysponują bronią w walce z gospodarczym spowolnieniem, jaką jest powszechnie rozpoznawalna marka. Osoba przystępująca do ubezpieczenia inwestycyjnego Speedway nie musi zakładać powrotu hossy w najbliższych miesiącach czy nawet latach. Wystarczy, że ceny akcji wyżej wymienionych spółek nie spadną, a już po roku inwestor otrzymuje wypłatę stu procent składki zainwestowanej plus zysk w wysokości od trzynastu do siedemnastu procent. Gdyby było inaczej, to znaczy któraś ze spółek spadnie, to inwestycja zostanie automatycznie przedłużona o kolejny rok, po którym znowu nastąpi porównanie cen wszystkich pięciu firm do ich cen z momentu startu Speedwaya. Jeśli będą one wyższe, inwestor otrzyma dwukrotność zysku rocznego, czyli od dwudziestu sześciu do trzydziestu czterech procent. Ponownie, gdyby po dwóch latach cena którejś z owych pięciu spółek zanotowała spadek, inwestycja zostanie automatycznie przedłużona o kolejny rok. Zapewne domyślacie się już Państwo, co stanie się po upływie tego kolejnego, trzeciego roku. Znowu porównamy ceny spółek z ich poziomem początkowym. Jeśli będą one wyższe, inwestor otrzyma trzykrotność zysku rocznego, czyli w sumie od trzydziestu dziewięciu do pięćdziesięciu jeden procent. Maksymalny czas trwania ubezpieczenia inwestycyjnego Speedway to cztery lata. Jeśli po tym okresie wszystkie spółki będą na plusie w porównaniu do momentu początkowego, inwestor zainkasuje od pięćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu ośmiu procent zysku. Gdyby stało się inaczej, czyli notowania którejś ze spółek po czterech latach spadły, inwestor otrzyma dziewięćdziesiąt procent zainwestowanej składki. Proszę zauważyć, że na wysokość zysku inwestora nie ma wpływu skala wzrostu notowań spółek. Wystarczy, że nie spadną, a inwestor uzyskuje prawo do odpowiedniej wielokrotności premii rocznej w zależności od tego, po którym roku zakończy się ubezpieczenie. Dzięki formie prawnej grupowego ubezpieczenia na życie i dożycie wypłata świadczenia z tytułu dożycia do końca okresu ubezpieczenia Speedway nie podlega podatkowi Belki. Dzięki temu osiągany zysk roczny od trzynastu do siedemnastu procent, o którym była mowa, można porównać do zysku na poziomie od szesnastu do dwudziestu jeden procent z produktu opodatkowanego. Czy znajdą Państwo podobnie oprocentowaną roczną lokatę bankową? Szczegóły tej oferty znajdziecie Państwo w warunkach ubezpieczenia Speedway, w materiałach umieszczonych na naszej stronie internetowej oraz u naszych partnerów, w firmach doradztwa finansowego w całej Polsce. Dziękuję za uwagę i zapraszam.